O, gołąbki chodzą, trochę odeszły od dachu. Powoli będą wracać się. Słoneczko jest, śnieg też trochę jest cały. O, idą powoli już na dach. O, tam chodzą. Tutaj idą. E, tutaj one. Sąsiada nie ma. Te to doginają. Się do mnie przejmują. Słońce jest za bardzo, nie widzę, gdzie one chodzą. O, tam. Jeszcze się przewinął na końcu. O, idą. Powoli idą. Te co nie wytrzymują, to, to powoli będą spadać już. O, jeszcze idą. Już są prawie nad dachem. Tutaj końcówka to idzie one. O tu. Ale chyba chcę, żeby sąsiad spędził. O, składowy tutaj leci. Nie wytrzymuje, to spada. Tamte chodzą to. Wariaty. <clears throat> O. O, tutaj. Gdzieś. O. O, idą. Znowu idą. Wiatr jest. Ja już są nad dachem prawie, że. A specjalnie wyszłem przed dom, żeby wam pokazać. O. Ostatnio tam chodziły. Dzisiaj w tą stronę bardziej, bo wiatr jest. Sąsiada nie ma, tak to by świnka była.
O. Dobra, trzeba iść powoli. O, jeden się odrył tam. Idzie. Te tutaj pariują. Coś to tam nie ma, nie mogą dotrzeć za bardzo. O, tu. No tak chodzić teraz. Nie no, skoro tutaj też z nimi chodzą tam. Kilka. Ale większość to z białogonów. Dobra, już są na dachem. Dobra, jeszcze coś później nagram. Już schodzą. O, tutaj jeszcze dwa składowe. Też z nimi chodziły, ale się rozerwały, bo wyżej. Idę wam to jeszcze coś pokazać. Idę im budę czyścić. O, zamkniemy bramę. Tutaj budę czyścić, żeby miało czyściej. Będzie lepiej, będzie oczyszczona trochę, chociaż. Chociaż trochę. Ale nie, ładnie dzisiaj poszli. Może nie było ich wszystkie, ale też trzeba trochę ich wrobić jakiś sposób. Też nie jest kilka dni. To jest jeszcze trochę czas. O, młodziaki tam sobie żyją. Dwa, jeden bez kuperka, drugi z kuperkiem, więc białogony. O, ten jasny jest. Pięknie mi się podoba. Tak jasne, żeby były. Tylko mógłby mieć bardziej ten. Taki jest trochę półokrągły na końcu, mógłby być taki bardziej kwadratowy. Na przykład jak ta tutaj. To by był taki moim zdaniem lepszy, tak mi się wydaje. O, wyrwały się. Dobra, wyczyszczę budę. Wam jeszcze później coś dogram. Może jak spędzimy lub coś. Nagram wam najwyżej. Tylko teraz biorę się za czyszczenie budy. Dobra, na razie to tyle. O, ganiamy znowu. Chodzą tutaj. Cześć. Sąsiad nie gania. Tutaj trochę, tam trochę. Znowu idą tam w tamto miejsce. Powoli. No, powoli idą tam.
Może trochę podjaśnię. O! Teraz lepiej widać już. O, tu chodzą sobie. Trochę się rozwalały już, ale to... Jeszcze trochę się nie będą rozwalać w ogóle. O, jeszcze te. Może za chwilę się połączą. Tu kubka, tam kubka. Rozwaliły się całkiem już. Teraz jest na trzy różne światy wszystkie. Tu część, tam część. Słoneczko jest, to sobie chodzą tam jak chcą. Te to chodzą. O, leci. Ryje. O, trochę się włączyły. To tylko trochę. Powoli w górę idą. O, chodzą. Będą siadać powoli, bo za dużo chodzi tutaj nad dachem. Mógłby sąsiad spędzić, może ścinka była.
Tamte to idą. Tamte to się nie patrzą. Także wszystkie chodziły, to będzie pięknie. Tam już sąsiada w dach prawie, że wchodzą. Sąsiada się boi wypędzi się. Tak chodzą tam w jego dachu. O, idą. Ale ładnie to wygląda tak. Jak nie ma tyle kolorów, są same prawie jasne. Są tam białogony. To ładnie to wygląda tak w górze. Jak były te Budapeszty, murzyny, to wyglądało tak. Tak sobie. Teraz mi się podoba to. Teraz już nie będę nigdzie chodzić. Jakoś. O, teraz jest dobrze. Może znowu to nie pójdą. O, leci tam jakiś murzyn. Obcy murzyn chyba. Albo Budapeszt? Nie no, coś obcego jest. Sąsiad, jaka kupa. Jaką kupę sąsiad wypierdzielił. Myślał, może coś przynieść tam. Tyle tam chodzi, że sąsiad się obudził. Leci siwek jakiś. O, Budapeszt. Takie Budapeszty mądre.
O. Nie no, ten Budapeszt to ładny jest taki, taki jak pan też prawie. Chyba nakupił coś sąsiad. Tam chodzą ładnie. Dwa siedzą, jakiś siwek. Pantosz taki jakby, czy co to jest, to nie wiem. Budapeszt taki końcaty taki. Siweczek na jakiejś obronce. Dobra. Łapiemy to. Nie wiem, Budapeszt taki miły tak jest. A sąsiada. To i to może być dobra rywalizacja. I ten sąsiad tak pędzi. Nie no, ładną kupę pędził. Tutaj jakiś chodzi jeszcze. To chyba nasz sąsiadowy jest. Szkoda, że wtedy, kiedy tam dalej poszły, to nie pędziło. Ścina by była i by sobie pochodziły trochę. Trochę może byśmy coś złapali, może nie. Ale też tak nie chodzą źle wcale sąsiada. Dobra. Spróbujemy to złapać najwyżej. Za chwilę coś może dogramy. Dobra, na razie już weszła. Taka. Ma tam jakieś końce, ale nie wiem co to, co to jest. A siwek tutaj wszedł jeszcze. To jest chyba z dwudziestego drugiego roku. Jeszcze jeden Budapeszt siedzi na stodole. Teraz chyba spędzę samą białogony, zobaczymy, co będzie się działo. No nie wiem, co to jest, możecie napisać w komentarzu. Co to jest, czy to jest zwykły Budapeszt, czy to jest Pantosz, czy coś takiego. O, to jest coś takiego. O, coś takiego. Może to być też Pantosz, ale to z takimi małymi końcami. O, coś takiego. Te dwa dzisiaj złapane. Jeszcze się i żółty Budapeszt, ale to zobaczymy. Dobra, na razie tyle. Jeszcze jak coś wam może coś dogram, jak nie, to wstawię tyle co jest i... Dobra, na razie pauza. O, jesteśmy. Takie złapaliśmy dzisiaj. Tamte siły to nie wiem co to jest. No możecie napisać w komentarzu, co to waszym zdaniem jest. Ten siwek i ta Budapeszka weszła. Ta Budapeszka się tak ładnie prezentuje. O, taka fajna jest taka. Tak się ładnie prezentuje. Tamto ma po dwa pióra czarne w końcach i no i siwek jest. No i już nic nie łapaliśmy. Tylko tyle.
Trochę pogadaliśmy dzisiaj. Trochę sobie gołąbki pochodziły. No troszeczkę tak. Trochę zobaczyć, jak sąsiada chodzą, ile masz tu mniej więcej. To prawie tam w samym Budapeszcie są to. To wiecie, no. Tam kilka jasnych pewnie jest i kolor jakiś tyle. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam wszystkich. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.